Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities Skylines dwa. I moi drodzy, e, ostatnio w sumie mało co zajmowaliśmy się mieszkańcami, ponieważ w ostatnim odcinku w sumie troszkę rozwiązywaliśmy problemy z korkami, robiliśmy tutaj nowy wjazd do miasta i e, troszkę można powiedzieć korki, e, w sensie korki zajęły naszą uwagę, natomiast mieszkaniami się nie zajmowaliśmy. W poprzednim odcinku, jeszcze wcześniejszym, zajmowaliśmy się tutaj tą strefą przemysłową, stacją kolejową. E, tutaj był, było co prawda parę domków w tym rejonie, ale to było tylko parę domków. No i robiliśmy różne inne rzeczy niezwiązane e, z mieszkaniami. I przez to zrobiło się nam troszkę zapotrzebowań i mamy troszkę zapotrzebowania na strefę o średnim zagęszczeniu. Ja bym tą strefę o średnim zagęszczeniu chciał teraz tutaj gdzieś wybudować. Myślę, że w okolicach dworca byłoby dobre miejsce na to, ponieważ w okolicach dworca myślę, że mogłoby się zacząć w końcu coś dziać. I teraz tak, od czego ja bym sobie zaczął? Zacząłbym na pewno sobie od jakiegoś tutaj mm, bardziej sensownego rozplanowania tej strefy, czyli na przykład mm, wyprowadzenia jakiejś takiej drogi, myślę, że pod kątem prostym, która by na przykład sobie przejechała jakoś tu i przy tej drodze moglibyśmy na przykład zrobić jakieś sklepy z tej strony. Myślę, że nawet sklepy o większym zagęszczeniu miałyby tutaj sens. Więc z tej strony sobie zrobimy te o większym zagęszczeniu, natomiast z tej strony właśnie gdzieś tutaj na dwie kratki, później coś na przykład większego, coś takiego, coś takiego, coś takiego i coś takiego zrobimy. E, I przed tym tu również byśmy zrobili takie właśnie sklepy o większym zagęszczeniu, czyli po prostu głównie e, tutaj byłyby sklepy w tych okolicach, z tym, że w sumie ta droga mogłaby być jednokierunkowa, żeby tutaj, wiecie, nie tworzyła jakichś bezsensownych korków. Tam mo- mogłaby być jednokierunkowa, z tym, że jednokierunkowa w tą stronę, no właśnie. E, no i okej, i tu by mogło to tak zacząć funkcjonować. E, potem na, na pewno co byśmy dalej zrobili, to na pewno tak. E, przeszlibyśmy sobie e, z tą drogą gdzieś dalej, myślę. I myślę, że moglibyśmy sobie zacząć od pójścia z nią gdzieś na przykład w tą stronę jeszcze kawałek. No bo w przyszłości ona by się podłączyła do tej głównej drogi. Na razie jeszcze nie, ale myślę, że w niedalekiej przyszłości być może jeszcze dzisiaj się podłączy. I teraz od czego ja bym sobie zaczął, to na pewno od wejścia z taką po prostu prostą drogą na takim odcinku. I teraz tutaj byśmy wyszli, może nawet, no w sumie możemy wyjść. No dobra, niech, może jed, jednak lepiej, żebyśmy wyszli stąd. I na przykład tutaj na jakimś zakręciku podpięlibyśmy się tutaj pod jakimś kątem dziewięćdziesięciu stopni, to byśmy sobie wyburzyli, bo to nam nie jest potrzebne. Tutaj byśmy sobie tą drogę na pewno jakoś przedłużyli. I teraz mm, myślę, że tutaj by się przydały na pewno jeszcze jakieś parkingi. Że wiecie, że jeszcze tutaj jednak jakiś parking, mały parking, yy, na przykład jeszcze takie ze dwa małe parkingi gdzieś tutaj. No a tutaj można by już powoli zacząć iść na przykład po prostu z taką średnią gęstością, na przykład takie coś po prostu. E, I z tej strony podobnie, czyli na przykład coś takiego byśmy zrobili na razie, na początek, na wstępie. Na razie na początek, na wstępie byłoby to coś takiego, takie pojedyncze po prostu, e, pojedyncze po prostu małe, P- małe, po prostu pojedyncze y, takie y, bloki, można powiedzieć, zwykłe. Y, może tutaj jakiś na przykład park by się nam zmieścił, może nie zarząd parku, ale jakiś taki mały park, mały plac. O, może na przykład taki mały plac byśmy tutaj dali, byłoby od razu lepiej. No i w sumie można by coś tu odblokować, na przykład jakieś parki sportowe w końcu, ale to może jeszcze nie dzisiaj. E, może też byśmy tu postawili jakąś klinikę medyczną, zawsze to się przyda, więc myślę, że tutaj właśnie o, byłoby to dobre miejsce, tylko z tym, że może na przykład klinikę to byśmy postawili bardziej o, tutaj przy tej drodze. Chyba że nie tutaj, tylko może z tej strony, chociaż tu mamy te tory, więc może przy torach to nie najlepsza okolica. Może tu? No w sumie mogłoby być tutaj na przykład. Może od razu byśmy... Możemy do tej kliniki jakąś dobudówkę zrobić? Możemy. Niech będzie od razu zajezdnia i niech od razu będzie dobudówka skrzydła, żeby to wszystko od razu było. Żeby potem nie było z tym kłopotu, że wiecie. To niech od razu będzie tutaj na sto procent po prostu ta klinika rozbudowana i tyle. E, tutaj, czy mamy tu jeszcze jakieś klatki? Mamy. To tutaj mogłyby być jeszcze sklepy o mniejszym zagęszczeniu na przykład, żeby to tutaj się jakoś pięknie nam wypełniło wszystko. E, I teraz może idźmy dalej z tymi blokami. Na przykład tak, tu przeprowadźmy sobie taką drogę. Coś na przykład jakoś bardziej takiego. E, no i tutaj możemy zrobić kolejne na przykład kilka takich, o właśnie, coś takiego. O, mamy jakieś tam a-, apartamenty. Coś tutaj oraz coś też tutaj. A na przykład tutaj mógłby powstać jakiś sklep albo kilka sklepów, chociaż nie, to będzie jeden długi i z tej strony też może powstać taki właśnie jeden długi sklep, żeby też było, wiecie, coś innego. Mm, no i okej, jakoś to tutaj działa, widzę. Ogólnie to może przy tych drogach bym wyłączył w ogóle możliwość parkowania, chociaż tu widzę, że zbyt wiele na razie ich nie parkuje, ale, ale powoli zaczynają, a jednak wiecie, fajnie by było, żeby no, na drodze nie parkowali aż tak tutaj, więc może zróbmy po prostu szeroki chodnik z obu stron. Niech parkują gdzieś indziej, ale jednak tutaj nie, chciałbym, żeby nie parkowali przy ulicach w tej dzielnicy. Niech to będzie właśnie taka dzielnica, gdzie tam, wiecie, są parkingi, ale no jednak są szerokie chodniki i jest bardziej przyjazna pieszym. O, może coś takiego, taki program tutaj wprowadzimy. Jeżeli chcą, to może mogę im tutaj dostawić więcej parkingów, ale jednak wolałbym może jakiś taki właśnie podziemny parking byśmy zrobili. Tylko z tym, że tu by trzeba było coś... Tu by trzeba było, yy, odblokować go.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
A to w sumie możemy to zrobić. Mamy tyle tych, że możemy to odblokować. Parking podziemny tutaj.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
I odblokowujemy to sobie i tu możemy właśnie taki parking podziemny na przykład wstawić, o.
This has been a local public service announcement.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor Road conditions.
Czyli jest wjazd i po prostu oni tam sobie parkują pod ziemią. Tu już widzę pojedyncze samochody parkują, więc zaraz powinno ich być coraz więcej.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until improve.
E, no i teraz idźmy może dalej z taką strefą. E, tutaj może byśmy na przykład przeszli jakoś dalej.
This has been a local public service announcement. What kind of future does music have if it doesn't look to its past?
Coś na przykład tutaj, stąd taką, z taką drogą byśmy sobie podeszli.
Well, I say the question speaks for itself. Here on Second Bite, you know you can't move forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind.
E, tutaj można by było wstawić jakiś na przykład większy park, więc może jakiś tutaj na przykład większy park by się zmieścił. Plac biwakowy to jest za duże, a na przykład jakiś większy park, duży plac jest za duży, a duży park miejski też taki średni.
For our feature story this hour, we're going live to Kim, who is downtown investigating the story behind the declining commercial zones.
No dobra, ale może odblokujmy te parki sportowe na przykład. Może to nam tu jakoś pomoże. Parki sportowe niech będzie.
So, what exactly is driving this sudden downswing in business?
I teraz sprawdźmy, czy z parków sportowych będzie coś tutaj ciekawego.
Kim? Good question, Glenda.
No siłownia jest za mała, boisko też jest za małe, skatepark.
I'm standing outside what used to be one of the busiest stores in the city. Not long ago, it would open its doors to lines of customers seven days a week.
Skatepark to ja mogę wstawić na przykład tutaj, o. Jakoś na przykład, coś takiego.
Now the place is shuttered, like most of the commercial buildings on this once thriving city block.
No dobra, niech na razie po prostu tu tak zostanie. Może niech tu będzie takie trochę taka okolica po prostu, żeby wiecie, nie było wszędzie tak, że okno w okno, to niech tu po prostu będzie trochę luzu, o.
And the question on everybody's minds, how could it have come to this? Thanks, Kim. We'll have more on Kim after the break.
Tu najwyżej jakieś drzewka możemy dosadzić, żeby nie było im tak łyso.
We're, we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident uh, somewhere uh, in the city.
Niech będzie, że tu jakieś drzewka wam dosadzę i tyle po prostu. Budować się, dobra. Dalej idziemy sobie tutaj, też się budujemy.
Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal.
No i teraz czas na jakąś podstawówkę, bo podstawówka, e, myślę, że tu się tutaj jak najbardziej przyda na pewno.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
I teraz może podstawówkę bym ustawił jakoś tak, na przykład tutaj.
If you're in it, you, uh, you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, uh, expect delays and drive safe.
Z tym, że ten teren wygląda tak dość średnio, chociaż nie, dobra, tego zgięcia aż tak nie widać, więc myślę, że nie ma problemu większego. E, czy coś tu można tą szko- szkołę jakoś rozbudować? Plac zabaw myślę, że możemy dostawić. Okej. Potem dobudówka skrzydła, no niech będzie. No i klinika też już od razu niech będzie. Jak wszystko, to wszystko. Budujemy od razu na sto procent. Chociaż... Aj, trochę się tu przyblokowałem, bo tu chciałem drogę. Chociaż możemy tą drogę wyprowadzić na przykład stąd. O, od razu przy tym. Też będzie dobrze. Jakoś na przykład na razie w ten sposób. E, I teraz tak. E, też można by troszkę biur zbudować. Na przykład takich bardziej e, biur o dużym zagęszczeniu. I to na przykład może bym zrobił tutaj, na wjeździe. Powstałyby takie biura właśnie. Bo takie biura na pewno też by się tutaj tym mieszkańcom przydały. Tutaj, tutaj, tutaj coś już jest? Jest chyba, nie? Taki jakiś plac. Tu możemy jakiś sklep wstawić, może nawet taki o większym zagęszczeniu. Tutaj też. Niech będzie, tutaj też mógłby być. I tutaj również. Jakiś sklep o większym zagęszczeniu myślę, żeby się przydał. No i myślę, że ten przystanek będzie coraz bardziej obciążony przez ludzi, więc na pewno byśmy tutaj musieli te, tutaj jakieś dodatkowe przystanki zrobić. Może na razie zróbmy po prostu takie coś, e, jakby one tutaj mogły zawracać. Może na razie po prostu taki jeden przystanek tutaj. I może tą linię zieloną. To jest czerwona, no dobra, niech ta czerwona, nie wiem, na razie sobie gdzieś pojedzie tak, żeby mi tu nie przeszkadzała na chwilę.
Dobra, nie będziemy tak kombinować. O, mamy tam zieloną? Nie, nie mamy tej zielonej niestety. Dobra, to się cofnijmy tak, żeby ta zielona tu była. Nie, chyba się tak niestety nie uda. A tutaj? Weźmy to może stąd jakoś wyrzućmy, albo na przykład zróbmy tak, żeby czerwona biegła sobie jakoś tędy. Pomarańczowa biegła jakoś tędy, to w ogóle są trzy linie, a ta biegła tutaj docelowo, o. I teraz żebyśmy te dwie sobie tu mogli wrócić, czyli te przystanki byśmy usunęli. Co to jest, nie wiem. To byśmy sobie też mogli usunąć. Wszystkie te punkty usuwam, żeby to wróciło na stałą trasę, bo tu mamy trzy linie, widzę, funkcjonujące. Czyli jakie tu dojeżdżają? Na pewno, czekajcie, sto dwa dojeżdża, tak? To jest ta, to sto dwa dojeżdża. sto dwa ma w ogóle za mało pojazdów, zwiększmy to na przykład na pięć. I też zwiększmy cenę biletu na przykład na pięć. Czyli to ok. Teraz jakie mamy tu kolejne linie, które tu jeszcze przyjeżdżają? sto trzy, tak? sto trzy to jest ta, ona tutaj przyjeżdża. Nie, sto, to jest sto cztery, to sto cztery tu przyjeżdża. I jeszcze jakaś, jeszcze jedna chyba, tak? To jaka tu jeszcze przyjeżdża? sto trzy? sto trzy tu przyjeżdża, nie, sto trzy nie przyjeżdża. sto dwa, sto cztery i to tyle. To czemu tutaj jest jakaś jeszcze jedna? Nie wiem, może coś tu się źle zrobiło. No ale okej, ogólnie chyba jest dobrze. Czemu tu tyle ludzi czeka? Aha, bo to tutaj czekają przy tym więzieniu. Okej, nie wnikam. Dobra, na razie wróćmy może do tego nasi-, naszego osiedla dworcowego. E, ponieważ można by tutaj jakoś to jeszcze, e, że tak powiem, powiększać. Czyli na przykład tak, tą drogę może zróbmy tutaj. E, I teraz tak, jakbyśmy dalej z tym poszli. Tą drogę byśmy też jakoś tutaj na przykład doprowadzili. Później. Ten przemysł by trzeba było stąd wynieść jak najszybciej, ponieważ tutaj widzicie, osiedla się już budują. Więc trochę lipa, że mamy tutaj jeszcze takie coś, no ale trudno, jeszcze przez chwilę to pobędzie. Może w następnym odcinku się tego już pozbędziemy. To sobie podepniemy jakoś tutaj. To można by w sumie podpiąć jakoś w miarę sensownie do ronda. O, na przykład jakoś coś takiego byśmy tu mogli podpiąć do tego ronda. E, I teraz jakbyśmy to zrobili, moglibyśmy tutaj na przykład dołożyć takich domów o średniej gęstości jeszcze. Tutaj, tutaj. Coś tutaj na przykład i jakoś tutaj jeszcze moglibyśmy przy tym wyjeździe. Tu na przykład można by też jakiś, jakąś komercyjną strefę, czyli jakieś na przykład sklepy. Może czekajcie, może to wy-, wywalę i na przykład postawię tu taki większy, żeby się budował. E, I teraz tak, ta linia autobusowa jedzie tam prosto, natomiast my sobie skorygujemy jej przebieg, nie będzie ona już biegła tutaj prosto, bez sensu, tylko tak, te przystanki zostaną usunięte z jej trasy, te przystanki zostaną też usunięte i dzięki temu będzie ona biegła skrótem. Czekajcie, bo tu jeszcze jakiś przystanek gdzieś jest. Czemu tu jedziesz w ogóle właściwie? Bo tu jest jeszcze jakiś przystanek chyba, co?
Albo może jakiś punkt trasy bardziej, aniżeli przystanek. Tak, tu mamy punkt trasy, ok, więc tutaj nie masz już teraz przebiegać, tylko masz sobie jechać tędy. I tu możemy jeszcze z parę wiat na przykład dostawić, jakąś jedną, drugą. I na przykład na razie tyle, ewentualnie tu mogła być jeszcze jedna, żeby tu, wiecie, ta linia miała jakiś sens. No i na przykład obsługę, nie wiem czemu to tak się dziwnie robi. Czy tu się, czemu to się tak dziwnie robi? Czekajcie, coś mi się tutaj nie, nie podoba, o. To mamy raz, a gdzie jest ten drugi, drugi, druga część tej linii? Gdzie ona tu jedzie? Czemu ty jedziesz tak jakby dziwnie? Czemu ty masz tu taki dziwny objazd jakiś? A, bo ty masz... Jak ty jedziesz? Halo, bo cię jakoś nie widzę tutaj. Ty jedziesz tędy? Przepraszam, dokąd ty jedziesz tam? Tu masz jakiś jeszcze przystanek? No nie, nie gadaj, że tu masz tu przystanek jeszcze jeden bez sensu. Matko, bez sensu. Weź mi ten przystanek w ogóle stąd usuń. Czemu to się tak dziwnie teraz zrobiło jakoś? Po amerykańsku. Teraz nie masz tu dojeżdżać, to się zaraz zmieni, mam nadzieję, ta linia jakoś. Ma teraz większy sens? Czy dalej nie? Coś tu jest z tą linią nie tak. Ty masz obsługiwać ten przystanek tu. A czemu ty idziesz w tą stronę teraz? Czemu to się tak dzieje? Ty stąd jedziesz nagle tam. Tu jedziesz jakoś dziwnie, bo jedziesz tutaj. Tam masz... Nie masz w ogóle tam jechać. Po co ty tu jedziesz, jak tu nie ma twojego przystanku? A bo on jest tu dwa razy dodany. Dobra, już wiem, o co chodzi. On jest tutaj po prostu dwa razy dodany, więc my musimy sobie to jakoś skasować. Tylko teraz jak? Czekajcie. E, ja to może przeciągnę jakąś trasę, chociaż nie, ta trasa dalej będzie tu biegła, więc może... E, nie można by było jakoś tego na przykład zrobić z poziomu... Może tego? Nie, tutaj tak się nie da niestety, więc może po prostu zrobimy inaczej. Wyburzę ten przystanek, bo nie chcę mi się tego teraz kombinować, jak to zrobić. Wyburzamy ten przystanek i jeszcze raz po prostu go tutaj dodajemy i tyle. Nie chcę mi się kombinować, więc macie tu przystanek, ludzie. Macie tutaj na nowo doprowadzoną linię. Proszę. Przystanek macie. Tutaj autobus nie ma już dojeżdżać, bo nie ma to sensu. On jeszcze tu ma jakiś przystanek, mi się wydaje. Tutaj chyba coś, co? Tak, tu masz chyba jeszcze przystanek. No właśnie, ten przystanek usuwamy ci. Jeszcze masz jakiś naprawdę? Tu masz jeszcze, no tak, bo ty już żeś zajeżdżał. Teraz już nie będziesz, bo nie ma to sensu. Jeszcze raz tu najwyraźniej zajeżdżasz, więc ja to spróbuję skasować, chociaż widzę, że już nie chyba. Więc wróćmy tak. I teraz jaką ty masz trasę? Dalej masz taką bezsensowną.
Dobra, okej, to teraz to ma jakiś sens. Czekajcie, czemu tak dziwnie tu biegnie? Wiecie co, może ja tą linię w ogóle skasuję, zrobię jeszcze raz, bo ona mi się tutaj tak poplątała, że nie wiem, o co w niej teraz chodzi. Jaką ty masz trasę? Czy ja mogę widzieć tylko jedną linię? Tu można to jakoś na przykład przełączyć, żeby widzieć tylko jedną linię, jak ja chcę. O! Proszę mi teraz w widoku pokazywać tylko tą jedną linię. Jak ona tutaj jedzie? Dojeżdżasz tutaj. I teraz tak, jakbym ja ten przystanek spróbował jakoś usunąć. Bo tak jakby ty ten przystanek masz dodany dwa razy. Okej, czyli teraz po prostu ja to muszę raz chyba usunąć. I to, to tutaj jeszcze niby jest. Aha, teraz jest tak i okej, teraz pod dworzec możesz jeszcze raz dojechać na spokojnie. I teraz jest dobrze, okej, teraz ty tutaj masz przystanek jeszcze jeden. Tu masz przystanek i to jest tyle. I potem jedziesz tam dalej, okej, spoko, teraz wszystko działa. Czyli teraz po prostu działa tak, jak ja od początku chciałem. Znowu nam idzie zima? A nie, to dobra, to, to jeszcze te efekty zimy z zeszłego, tak jakby z tego sezonu, który teraz był. Dobra, myślę, że możemy zamalować kolejne kratki. Czyli na przykład coś tutaj i na przykład coś tutaj teraz. Jakiś taki kawałek. I pytanie brzmi, jak tam nasze liceum? A liceum w miarę działa, szkoła pomaturalna nie działa, więc ja proponuję kolejną, dostawienie kolejnej szkoły pomaturalnej, chyba że w tamtej jeszcze się zmieści jakaś dobudówka. Zobaczmy, bo tą, tą szkołę mamy tutaj. E, możemy zrobić bibliotekę. No zróbmy, niech będzie. I możemy zrobić dobudówkę skrzydła, więc niech będzie. Dobra, okej, to jeszcze powinno nam wytrzymać, bo jeszcze mamy trochę, więc na razie nie będziemy budować żadnej szkoły. Pytanie brzmi, jak tam z policją, bo policję może byśmy mogli tutaj jakąś postawić, nawet może jakąś komendę byśmy tu sobie mogli ustawić. Takie coś na przykład, takie coś właśnie, wiecie, większego, żeby pokazać, że tutaj jest jednak ważnie, ważna dzielnica. Yy, jakąś, jakiś posterunek straży pożarnej, może taką stację. Dobra, niech będzie taka stacja, tylko najpierw musimy ją sobie oczywiście odblokować tutaj. Więc to jest mi teraz potrzebne i bierzemy sobie stację straży pożarnej, która też jest strasznie duża. To może ją byśmy ustawili na przykład przy głównej bardziej, na przykład jakoś tu, okej, niech będzie. E, dobra, więc teraz co my byśmy mogli tutaj dalej zrobić? Może jakąś drogę byśmy jeszcze sobie na przykład wyprowadzili, coś tutaj. Tak, żeby to biegło idealnie pod kątem prostym. Idealnie, idealnie pod kątem prostym, moment. Coś takiego? No okej, niech będzie. E, tylko z tym, że teraz właściwie zapotrzebowanie na to o średnim zagęszczeniu spadło, więc jak ono, dopóki ono nie wzrośnie, nie będziemy tego tu budować, bez sensu. Tutaj też nic raczej nie wybudujemy, więc tu możemy jakieś parę drzewek na przykład po prostu zasadzić takich przeze mnie zasadzonych i tyle, już nawet nie tym pędzlem, tylko po prostu tak przeze mnie.
Jakiś jeszcze na przykład inny dziki zielony krzew, może jakiś orzesznik na przykład, tak z ze trzy na przykład gdzieś jeszcze tutaj, żeby trochę tego było. E, no i okej, to może tak działać. Ogólnie nam ilość mieszkańców rośnie, bym powiedział, no w bardzo szybkim tempie. Fajnie, podoba mi się to. W ogóle ile tutaj zarabiamy? pięćset dziesięć tysięcy, to też jest fajny zarobek. E, dobra. E, mówiłem, że nie chcę, żebyście tutaj parkowali. Widzę, że już parkujecie, więc to też byśmy sobie mogli stąd wyłączyć. Tutaj raz, dwa, trzy, tylko moment. Najpierw może załatwmy to jeszcze z drugiej strony, żeby to działało. Okej. Zaraz wam tu więcej parkingów mogę pozostawiać, ale głównie korzystamy z komunikacji miejskiej i z... Nawet zatoki autobusowe nie mają być, w sensie przystanki autobusowe nie mają być w zatokach. Takie mają być po prostu w jezdni i tyle. Tutaj nie mamy, widzę. Do pewnego momentu nie mamy. Robimy sobie szeroki chodnik do końca. Jak chcecie, mogę wam jeszcze jakiś parking ustawić. Na przykład jakiś taki średni parking gdzieś tutaj. A duży? Nie, duży będzie za duży, więc średni wam mogę ustawić. Raz. Albo na przykład taki raz i taki na przykład dwa. Niech będą dwa obok siebie. Żebyście mieli, żebyście nie narzekali. Czy tutaj mamy jakieś miejsca? No tu widzę, że sporo was parkuje. Tutaj widzę też. Tutaj też. Tu na razie niezbyt wiele, chociaż też coraz więcej. A tu? A tu na razie jeszcze nikt. No ale kiedyś będą parkowali na pewno. W to nie wątpię. No i dobra, oni chcą biur, więc skoro chcą biur, to damy im biura. Na przykład tam damy im takie wieżowce może. Tylko z tym, że może z taką na przykład za jakiś czas przerwą po prostu, niech te wieżowce się wybudują. Coś takiego na przykład tutaj, potem jakieś coś takiego tutaj, z tym, że nie dwa. Chyba niestety się jeden nam nie wybuduje, przykro mi. Więc musimy to wymazać, te kratki i po prostu zmniejszyć tutaj o jeden tą zabudowę, czyli na przykład coś takiego bardziej damy. Niech to też się tam nam naprawi. Ewentualnie ja to po prostu na razie wymażę do odwołania, jak to się po prostu naprawi, to wtedy to zabudujemy. Tu można by też na-, dać na przykład jakiś jeden jeszcze wieżowiec tego typu. Temu możemy pomóc. Po prostu wywalimy to. I damy coś takiego. Czemu tu się dwa wybudowały znowu? No nie wierzę. Na serio, naprawdę. Dobra, jeszcze raz wyburzamy. Może dajmy coś takiego po prostu i tyle. O, będzie jeden. A tu bym na przykład wcisnął, o, tu mamy wieżowca, to tu bym wcisnął właśnie jakiś sklep wyższego zagęszczenia, może na przykład tutaj. Później na przykład dałbym coś takiego tutaj, jakiś jeden, tu byśmy mogli coś dać. Tu to może nie. I tu by można jeszcze na przykład dać jakieś biuro o wyższym zagęszczeniu, myślę, to też by fajnie tutaj właśnie wyglądało, takie, mogą być nawet dwa obok siebie, już niech będą. Nie będę też taki, wiecie, o to, że będziemy walczyć tylko o to, żeby były takie. Tutaj możemy dać kolejne właśnie średnie zagęszczenie, tutaj też niech będzie, potem tutaj.
Jak będzie zapotrzebowanie, to się nam wybuduje oczywiście. Zapotrzebowanie widzę jest cały czas na sklepy. W ogóle to osiedle nam tu obejmuje. No właśnie, to osiedle nam tu nawet się całe nie obejmuje. Więc czy ja mogę tutaj przejść do edycji dzielnic i po prostu ją sobie trochę zedytować, ponieważ tak. Osiedle parkowe nie ma być takie duże. Co tu się stało? Czekajcie. No nie gadaj, że mi się tutaj wspólny punkt. O dobra, ta dzielnica się teraz odchyliła po prostu. Tutaj ta dzielnica ma jeszcze obejmować ten teren. I tu ma się kończyć, o. To ma być nasz teren, czyli tego osiedla takiego dużego, naszego dworcowego. Ile tu teraz ludzi w ogóle mieszka? Aha, bo to jeszcze nie jest wydłużone. Czyli tutaj nie obejmujemy tego. I teraz to osiedle tutaj przemysłowe trochę musimy skrócić, ponieważ tu jeszcze mamy nasze bloki, które są do samego ronda. Więc tutaj to wszystko musi się jak najbardziej objąć. No i okej, jak tam te nasze parkingi? Już widzę, że ktoś tutaj zajmuje, więc fajnie. I teraz tak, jakąś tu linię można by przeprowadzić, nie? I może na przykład byśmy tą sto dwa, która tutaj jakoś jedzie, ona jedzie jak, nie wiem nawet, a czemu tu nie jedzie? Aha, bo my tu żadnej innej teraz nie widzimy, więc sto cztery może sobie teraz zgaśmy na przykład, chociaż nie, teraz mają być widoczne wszystkie niby. Są widoczne, okej. Więc może tą zieloną linię byśmy sobie na przykład jakoś przeciągnęli, żeby ona jechała tutaj dwustronnie, dwukierunkowo w sensie, czyli tak. E, mam, dostawimy tu parę przystanków, czyli coś na przykład jakoś tu i tu. I tutaj w przeciwną stronę by jeszcze był dodatkowy przystanek, tu byśmy sobie zawracali. Więc teraz możemy sobie to przedłużyć, czyli tak, odbijamy sobie stąd tutaj. Później tu mamy dodatkowy przystanek, natomiast z powrotem, w kierunku powrotnym, odbijamy tu i obsługujemy ten przystanek, z tym, że osobiście wolałbym, żebyście zawracali jednak tutaj przez tą pętlę. Tak, w ten sposób. I tu mamy jeszcze jeden przystanek dla Ciebie przewidziany. O, i teraz można tam wjeżdżać i jechać dalej, ok. Czyli przez to osiedle po prostu przejeżdżać ta linia. W przyszłości pewnie tą główną drogą i tak będzie jechał tramwaj. Ale to dopiero w przyszłości, bo jeszcze nie. I dobra, oni chcą więcej biur. No dobra, możemy im dać więcej biur. Na przykład tutaj. Może być trochę więcej tych biur, żeby też nie było tak łyso, niech będzie więcej biur. Coś takiego. Tu na przykład dajmy coś takiego, coś takiego, coś takiego na przykład, coś takiego i coś takiego. Z tym, że widzę, że zapotrzebowanie na biura spadło, jak tylko trochę, trochę postawiłem tych. Możemy też trochę sklepów dać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj możemy dać na przykład cały taki pas sklepów, czyli tu po prostu będzie na przemian sklep i po prostu jakiś tutaj wieżowiec biurowy. O to chodzi.
E, okej, okej, okej. I teraz tak, taką drogę moglibyśmy tutaj na przykład jakoś przeprowadzić. I na przykład z tą drogą sobie skręcimy tutaj. I pójdziemy równolegle do tego i podłączymy się tu, czyli nie podłączymy się tak standardowo, tylko podepniemy się tutaj. I tutaj nawet może być rondo. Takie średnie, o, średniej wielkości właśnie, takie coś. I teraz możemy tutaj jeszcze zamalować jakieś krateczki, na przykład y, domy o średniej gęstości zaludnienia, czyli na przykład coś takiego i coś takiego na przykład. Jak to nasza tutaj komenda? Aha, tu żadnych komend nie ma potrzeby. Tutaj jest co? Szkółka. Szkoła też zbytnio tutaj nie jest obciążona, no ale kiedyś będzie, jak będzie, wiecie, więcej ludzi. Na pewno będzie bardziej obciążona. Dobra, słuchajcie, myślę, że na dzisiaj będziemy kończyć. No powstało nam takie całkiem, całkiem osiedle dworcowe. Na razie to jest dopiero początek, nie? Ponieważ to jest dopiero początek. Ciąg... Tutaj jeszcze mamy sporo miejsca w tym rejonie, tak naprawdę do tych torów. Tutaj też mamy jeszcze sporo miejsca na tą zabudowę, więc na pewno będziemy to czynić. Natomiast to w następnych odcinkach. Zatem Wam dziękuję, do zobaczenia w kolejnych. Cześć i pa pa!